Cześć, tu Czarek z BekerFarb. Zastanawiasz się, dlaczego warto skorzystać z oferty naszych myjek? Po pierwsze, gwarancja. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą prywatną, czy reprezentujesz firmę, otrzymasz od nas roczną gwarancję na każdą myjkę zakupioną na naszej stronie. Po drugie, bezstresowy serwis. Czas to pieniądz, a my to rozumiemy. Dzięki naszemu magazynowi części zamiennych nasze usługi serwisowe są szybkie i skuteczne. Nie dajemy się zatrzymać żadnym problemom. Po trzecie, profesjonalna konstrukcja. Myjki BekerFarb zostały zaprojektowane z myślą o Tobie. Intuicyjna obsługa, rozrusznik elektryczny i chłodnica wraz z filtrem oleju to tylko niektóre z elementów, które sprawią, że korzystanie z naszych urządzeń staje się przyjemnością. Po czwarte, moc. Dzięki potężnemu silnikowi spalinowemu nasza myjka pracuje niezależnie od dostępu do prądu, a ze względu na dużą ilość koni mechanicznych bezproblemowo usuniesz nawet najtrudniejsze zabrudzenia. Po piąte, indywidualność zamówienia. Myjki BekerFarb są składane pod indywidualne zamówienie, dzięki czemu są idealnie dopasowane do konkretnych zadań i potrzeb klienta. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz myjki z podgrzewaczem do wody lub chcesz mieć jak największą moc i z łatwością pokonać nawet najtrudniejsze zabrudzenia, możesz liczyć na nas i nasze produkty. Odezwij się do nas, pozostaw swoje dane kontaktowe, a nasz specjalista skontaktuje się z Tobą, aby dokładnie dopasować urządzenie do Twoich potrzeb.